Witam serdecznie. Słuchajcie, zgoniłem gołębie. Miałem nie nagrywać, ale zgoniłem gołębie i minęło jakieś, ja wiem, 20 minut i straciłem je w ogóle z pola widzenia. Nie wiem, gdzie one są, no ale pewnie gdzieś są. 20 minut minęło, nie widzę ich, czyli już zaczynają odchodzić. Nie wiem, gdzie one. Nie mam pojęcia, nie widzę ich. Poczekamy, poczekamy, zobaczymy. Tu jakieś pocztowe lecą. Nie ma gołębi, nie ma gołębi. 40 minut, przypuszczam, ich nie będzie. No zobaczymy. Na razie czekamy za moimi gołąbkami, czyli już zaczyna się sezon od odejść. Nie widzę ich, nie widzę. Chyba że gdzieś są, co nie widzę tutaj z boku gdzieś, ale nie, no nie ma ich. Ewidentnie gdzieś się po prostu zapuściły. <laughs> Nie mam gołębi. No ładny gwizdek. Dobra. Co by nie było, trzeba czekać. Dobra, na razie pauzę, bo to jak będą, jak się pokażą, to wam nagram, zobaczymy. Zobaczymy, gdzie one są. Dobra, na razie pauza. Słuchajcie, minęło chyba z pół godziny już dobre. I gołębi nie widzę. Nie wiem, gdzie mam gołąbki. Zaraz wam pokażę. Pusto w gołębniku. Tu nic nie ma, żeby nie było, że kombinuję. Nie ma gołębniku, pusto. Nie wiem, gdzie one są. Nie mam pojęcia. Czekamy dalej. Pół godziny minęło, nie? Pół godziny minęło. No dobra, czekamy dalej. Witam, słuchajcie, minęło 40 minut. I tu widzę, przyleciały. Dobra, są, widzę, widzę. Tu są, muszę wyjść stąd. No bo dobra, tu może one z tej strony od nich przylecą. Widzę, widzę. I z tej strony wracają. Teraz wam pokażę. Nie widać ich jeszcze. Gdzieś tam dołem wracają. Czekajcie, bo tu ich... Zaraz zobaczymy je tu za drzewami gdzieś tam.
Może wyjdę stąd, właśnie będzie lepiej ich widać. Tam gdzieś były na CPN-ie, tam gdzie kiedyś się puszczałem. Czekajcie, gdzie one są? O, tu wracają. O, czekajcie, czekajcie. Kurde, zaczepiłem się. O, tu są. No, wracają. Gdzieś były tam. Tu są. Dobra, są. No, 40 minut, no jejku, ale odejście. No, ale odejście. Gdzieś do kilometra chyba odeszły gdzieś w tamtą stronę. No, ale sobie ładnie odeszły. Gdzie są? Tutaj są, dobra, już są tu na dole. Kurde, w ręce zimno. No, to są teraz. No dobra, są, przyleciały. Dobra, na razie pauza, ja tylko tu coś ogarnę chwilę i ponagrywamy trochę na ziemi. No dobra, czekajcie. Dobra, takie trochę słońce się pokazało. Zaraz siądą. Klepią, klepią, no. A Budapeszty zamknięte. Tam siedzą w środku, żeby nie szparowały, ale muszę je wysłać we wtorek albo w środę je wysyłam. No, a teraz nie siądą. Klepią, klepią. Nie, zaraz je ściągnę, słuchajcie. Ale mówię, około 40 minut odejście. Będą siadały? Siądą chyba teraz. Ten już tu klepie pojedynczy. No, teraz będą siadał. Czekajcie jeszcze raz. Dobra, niech siądą zaraz. Tu im nasypię trochę na ziemię. Coś im się nie chce siadać. A tu jakiś murzynek mój przyleciał, gdzieś był, nie wiem. Klepie też. Może wtedy jak odeszły, bo wtedy doleciał, no. Tak, tak, teraz murzynek jeden doleciał. Górą wrócił, jak tam gdzieś były. Chyba mu się... O, co tak się zerwało, jastrząb? Z wystrzały, tak? Wrona tu na dole. Wrony tutaj na dole się wystraszyły chyba.
Dobra, tak szybko nie siądą. Dobra, na razie czekajcie, pauzę, jak one siądą dopiero, bo teraz będą latały. Ta wrona ich podkręciła. A nie, tu dron widzę, drona ktoś już, proszę. Ten dron mnie wkurza. To chyba sąsiad, ale to jest trochę nie fair, że tym dronem mi tu w gołębie wjeżdża. No, poleciał tutaj. Tu za płotem sąsiad. Bawi się dronem i zobaczymy, jak wróci mi tym dronem do gołębi, to będzie trochę... Dobra, przeleciał. A, tu jastrząb z wroną, no tak. Tu jastrząbek z wroną leci. Tu dron, tu jastrząb, tu wrona, zawsze coś. <laughs> Dobra, teraz nie siądę, bo ten dron i wrona i to wszystko podkręciły je, to niech polatają. Dobra, czekajcie chwilę, ja sobie tutaj na ławce coś położę, żeby usiąść, bo jest wilgotno. No znowu tym dronem mi tu przyleciał w gołębie, no. No ludzie, no, w gołębiach dronem. Co to za cymbał? O Jezu, co za ludzie, jacyś porąbani, dronem w gołębie. No ludzie, wiecie co? Dronem w gołębie. No przecież kurde, jak któryś to nie wiem, kto mógł z daleka ten dron przylecieć, no ale w sam lot gołębi dronem, no ludzie. Dobra, na razie. No i wraca tym dronem, teraz wyżej. No za gołębiami mi lata dronem, no. To z tamtej ulicy, tam z tyłu. Zaraz zobaczymy, skąd on przyleciał, gdzie on zejdzie. Stoi w miejscu tam na razie. No zobaczymy, no kurde. No i leci jeszcze raz. Człowieku, co ty robisz mi tu tym dronem? No zobaczcie, no, to za debil jakiś, no wiecie co? No proszę.
Puknij się w łeb, ty cymbale jeden. Widzisz, że go nagrywam, bo to mi podlatuje tym dronem. Kurwa mać. Muszę przepchnąć, bo... Dobra, na razie pauza. Dobra, musiałem wygonić Budapeszty pod wolierę, te od razu usiadły. No słuchajcie, no bo się bałem, bo ten jakiś albo to dzieciak, albo jakiś stary, niepoważny człowiek. No przecież cały czas wjeżdża mi dronem w te gołębie, w sam środek lotu. Przecież tego drona by też stracił, jakby się te śmigła w pióra wkręciły. Przecież ten dron by mu tu spadł. Zaraz by pewnie przyleciał tutaj po tego drona. Ale mnie nerwów, kurde, narobił, no. To jest właśnie to. Dobra, niech siedzą tutaj, zaraz je wpuszczam do środka. Normalnie niepoważni ludzie, no. Mały taki dron, ale spadłby mu na 100%, jakby się w gołębia zahaczyło gołębia. Albo o Jezu, pokaleczyłby mi ptaki przecież. Dobra, to Budapeszty sobie żerują. Niech sobie jedzą jeszcze. Nie, nie szkoduję, że je wysyłam, nie szkoduję, że je sprzedaję. No trochę no nie chcę zamkniętych ich trzymać, a one tu mi w locie. Musiałbym nic nie mieć, tylko Budapeszty i wypuszczać tylko młode od początku i ganiać młode. O, ten dron tu jeszcze jest, zobaczcie, tu jeszcze jest cały czas nad drzewem, tam lata sobie. O. Teraz tam gdzieś poleciał. No, teraz nad tym domem jest tam prawie. O, leci w moją stronę. Nad domem tym stoi równo sobie tam gdzieś. Ale to nic, nieważne. Dlatego ściągnąłem te gołębie na dół, żeby jakiś cymbał nie pokaleczył mi gołąbków. Tam jest. Szuka gołębi może. Dobra, znudzi się i poleci. No ale niepoważne, niepoważne, straszne. Sami powiedzcie, co takiemu człowiekowi <laughs> zrobić. Jakby to spadło i on by tu przyleciał. No co?
Pewnie wezwać policję, bo pewnie to jest świadome, nie? Świadomie chciał skrzywdzić, uszkodzić te zwierzęta, jak to się mówi. No trudno, no co. Bo te przyleciały tutaj blisko koło mnie. Także wracając do Budapesztów, no słuchajcie, no tak, no. I musiałbym tak, ale nie, nie chcę już nie chcę i fajnie, że idą w całości do kogoś i tyle. To są pary parzyste, duże, to są pary parzyste i z tego roku, nie? Część już stąd 15 sztuk tych chyba, 15 czy ileś tych młodszych z tego roku wydałem wcześniej. Trochę sobie kot. Było prawie 70 w sumie chyba z tego co pamiętam. No zostało, dobrze, tamte oddałem, te mi kot doszykował, no i zostało 40 równo. No ale to nic, trudno. A tutaj widzicie jak siedzą sobie, odpoczywają na trawie. Tam kolego jeden odzywałeś mi się do mnie, że tych murzynków, no bo to dla mnie będzie za dużo trochę tych murzynków, ale ja mówiłem to tam temu, kto tam mówiłem, to 20 sztuk bliżej wiosny. No to tak, 20 sztuk bliżej wiosny i to te jasne, te ciemne murzynki. No mocne wszystko gołębie, fajne takie równiutkie są. Fajne gołąbki takie. Zobaczcie, jak przychodzą pod same nogi, patrzcie. Pod nogami normalnie mi samiczka moja, trzyletnia zdaje się. Fajne, równe, czarniutkie. Te moje stare, słuchajcie, to są dobrane już gołąbki. Ale ta czerni, jak widzicie, jest całkiem inna, nie? Zobaczcie, jak one aż się świecą. No. Aż się fajnie popierzały. Dostały teraz jeszcze, dostały elektrolitu, dostały jakiegoś, dostały probiotyk im dałem jeszcze, bo ich odrobaczałem, też ich wzmocniłem. W dobrej są formie. Teraz przydało się, a może ich dam, niech się dzisiaj wykąpią. A nie, no dzisiaj to może nie. No nie chce mi się iść tam robić im tą wodę do kąpania, bo nie chce mi się tu siedzieć za bardzo. Tu wam tylko nagram, no widzicie. Ładnie gołąbki odeszły. Później dron, przeatakowanie drona. O, Mirek wygonił swoje koczkodany. O. I ten. Zawsze coś się dzieje, widzicie? Wystarczy wygonić gołębie i zawsze coś jest do nagrania, <laughs> nie? Dlatego tam sporadycznie, ale nawet taka głupota ludzka też trzeba to zrozumieć.
Dobra, wpuszczam je do środka. Słuchajcie, to już jest... Nie, to już jest 16 minut zaraz. Dobra, wpuszczam je do środka. Niech wejdą. Zobaczymy. Też ładna pogoda jest. Może faktycznie dam wodę do kąpania. Tu oczywiście ogarnięte wszystko, tak jak zawsze na weekend musi być. Budapeszty też na słonku niech posiedzą, niech się wzmocnią. Dobra, czekajcie, ja im wezmę wodę do kąpania jeszcze przygotuję.